Siemanko, cześć, z tej strony Danielos. Jak widzicie, mamy kolejne 6 saszetek i mamy pojedynek Black Edge, których trafiliśmy w tym boksie. Dalej otwieramy go. To jest jednak przedostatni odcinek, bo ostatnio mówiłem, że przedostatni, a to jest przedostatni. Tam jeszcze nam zostało 5 saszetek, 3, 4, 5, tu mamy 6. No niestety nie mam co dołożyć niestety. Chyba że dołożymy jakąś z Panini paczkę, czy dwie. Zobaczymy, chyba że mam w szafce jakiegoś HEROPACKa schowanego. Ale no nie widzę niestety, że miał schowanego. No to co? Musimy <laughs> zacząć od tego, no. Robimy sobie pojedynek Marcusa Thurama, Bukayo Saki, Joshua Kimmicha, Juliana Alvareza, Inter, Arsenal, Bayern Monachium i Atletico Madryt. Zobaczymy. Mam dalej nadzieję, że trafimy tutaj Lamine Yamala, tego specjalnego Red Hota, albo Cola Palmera, Ice coś tam, nie pamiętam, jak się nazywał. I no i co? Lecimy. Liverpool. Pierwsza karta. Następnie, kurczę, muszę na komputerze coś kliknąć, wybaczcie mi. Dobra, udało mi się. Alan Varela, FC Porto. Następnie mamy Pedriego z FC Barcelony. Mega fajna karta, mega fajny zawodnik. I Jose Maria Jimenez, Atletico Madryt. Pierwszy punkt Atletico. Tu niestety mi ta podkładka tak skacze. Nie wiem, czemu nie chce mi się, kurde, wyrównać to. Masakra. Ale no niestety muszę to jakoś przeżyć. Morgan Rogers, Aston Villa. Marcel Sabitzer, Borussia Dortmund. Następnie mamy Desiré Doué, Paris Saint-Germain. Marcus Thuram, Inter Mediolan. Kolejnym trafem jest Vinicius Junior, Real Madrid. Counter Attacks Oli Watkins, Aston Villa. Czekajcie, Viniciusa to sobie położymy tutaj. Tę kartę położę tak. I mamy Vitinha, All Action Hero, za często się nie trafia ta karta. A tutaj mamy Xabiego Alonso w Liverpoolu, Cup Champion. Kolejną saszetkę. No serio, dajcie mi, dajcie mi, albo chociaż co tam jeszcze mógłbym trafić? Shielda jakiegoś, nie wiem. Brakuje mi shieldów, Black Edge'a jednego. Coś, czego nie mam. Kusanow, Manchester City, Newcastle, logo. Rodrigo, Real Madrid, Ronald Araujo, Barcelona. No oczywiście jak nie ma pojedynku Barca Real, to będą wypadać bazówki z nich. Callum Hudson-Odoi, Forest, Nottingham Forest. Destiny Udogie, Tottenham. Gonzalo Ramos, Paris Saint-Germain. Alessandro Bastoni wychodzi na prowadzenie z Interem. Mediolan to Strike, Cody Gakpo, Liverpool. Następnie Nicolas Jackson, Chelsea. Showboat, Liverpool, Roberto Firmino.
Dopiero co robiliśmy pojedynek Chelsea, Liverpool i patrzcie, Liverpool w jednej paczce, a nie, to w dwóch chyba, no ale w dwóch nawet, trzy specjalne karty, a jeszcze tam logo Liverpoolu jest i chyba jeszcze jakaś bazówka była. Teraz nie pamiętam, ale no ile się potrafiało nagle, jak nie ma pojedynku, to to jest hit. Teraz co, z lewej strony chyba otworzymy saszetę. FC Barcelony widzimy na końcu. Pomocnika, jakiś Pedri, man of the match. Zobaczmy sobie od razu. Nie, Frenkie de Jong, All Action Hero. Fajny traf. Tu mamy Jeremiego Frimponga, Liverpool, no znowu Liverpool, patrzcie to. Enzo Fernandez, Chelsea, hit. Atletico Madryt, Club Badge. Następnie Josip Stanisic, Bayern Monachium. Z Borussii Julian Brandt. Ezequiel Palacios z Bayer Leverkusen. André Frank Zambo Anguissa, Napoli. Manuel Locatelli, Juventus. Strike Cody Gakpo, no widzicie to jest niesamowite, jest przekleństwo odcinków. Andrea Cambiasso, Juventus i Showbot Ronaldo, piękny traf. Mamy Ronaldo, legendę Brazylii i Heritage'a tutaj. I co, następna saszeta. Leci to jakoś leci. Ale kurczę, no nie ma tej specjalnej karty. Tak oczekiwałem, że jeszcze mi się trafi właśnie. Nie będę musiał kupować tego Yamala i Cola Palmera, ale chyba jednak będę musiał. Ederson, tu mamy Mylesa Lewisa Skelly'ego z Arsenalu, punkcik. Logo Realu Madryt. Angelo Stiller, Stuttgart. Z Ajaxu mamy Kennetha Taylora, Nottingham Forest, Nikola Milenkowicza, Gnena Idiza, Juventus, David De Gea, Fiorentina. Następnie Steel Strike z Paris Saint-Germain i Ousmane Dembele. Tam mieliśmy Bradley'a Barcola, oczywiście tutaj Counter Attacks Ousmane Dembele. Też fajny traf. Heritage z Napoli, Alessandro Buongiorno. I następnie Man of the Match Oihan Sancet. Man of the Matcha nie mieliśmy żadnego. Dziwne. I teraz saszetka z prawej strony. Tak mi się wydaje, że teraz tutaj powinniśmy. I mamy na pewno z Bayernu Monachium mamy jeden punkt na końcu. To sobie weźmiemy, bo mieliśmy spoiler. Manuel Neuer, 62 czyste konta na 155 meczy w Lidze Mistrzów. Następnie Manchester City Rodri. Piękny traf. Alexander Isak Newcastle. Arda Güler za Realu Madryt. Josha Vagnoman ze Stuttgartu, z Bayer Leverkusen Lukas Hradecki, Fredrik Aursnes Benfica, Marquinhos z Paris Saint-Germain, z Fiorentiny Dodo, następnie Steel Strike Nico Williams.
A tu mamy Donyella Malena Heritage i Magic Memories z Liverpoolu Jerzy Dudek i jego Dudek Dance w rzutach karnych oczywiście. Czy mamy, czy nie mamy? Chyba nie mamy. I ostatnia saszeta nam została. Dmuchniemy sobie. A to jest chyba najgorszy odcinek. Jeżeli nie oglądaliście poprzednich, obejrzyjcie sobie. Fajne trafy były. Ale to jest chyba najgorszy odcinek. Chyba że coś nam tu wyleci, ale wątpię. FC Porto logo. Jurrien Timber. I mamy 2, 2, 2, 2. 4 remisy mamy. Myślałem, że są 3 i dlatego tak mówiłem. Dani Olmo, FC Barcelona. A tu Jamal Musiala strzela bramkę na 3-2. Ze wszystkimi. Pięknie. Patrick Schick, Bayer Leverkusen. Jorrel Hato, Ajax. Z Interu Hakan Çalhanoğlu. No tak, musiał zepsuć. Następnie mamy Alexa Mereta z Napoli. Stel Strike'a Konrada Hardera. Mamy Juliana Alvareza. Counter Attacks. Jest 3-3, 3-2. Forward, Donyell Malen, Heritage, Aston Villa. Powtóreczka. I Dan Burn z Newcastle, Man of the Match. Wow. No i mamy 3 remisy. No nie, no najgorzej. Nie tego się spodziewałem. Naprawdę nie tego. Niestety, no nic nie zrobię z tym więcej. To był jeden z najgorszych odcinków. I mamy 3, 3, 3, 2. I z najlepszych trafów counter ataki tak naprawdę chyba. No i Ronaldo tutaj też fajny traf. A tak to nic specjalnego. Tyle kart i nic specjalnego. 6 saszetek. Chyba wszystko na pierwsze odcinki zużyliśmy, co nie? Całe nasze szczęście, tyle bazóweczek, to wszystko są powtórki. Jeżeli chcecie zakupić je i te karty, to zapraszam na Vinted, Daniel Kolekcjoner. Link macie w opisie, albo napiszcie do mnie na Instagrama i w ogóle mogę się wymienić, sprzedać i pomóżmy sobie nawzajem. Czemu nie? I pomóżcie mi też zostawić łapę w górę, komentarz. To pomaga mojemu kanałowi i byłbym wdzięczny, jakbyście za każdym razem zostawiali tą łapkę w górę. Nic was to nie kosztuje, sekunda to jest dla was, a dla mnie to jest wybicie filmu trochę wyżej, żeby więcej osób widziało. No i co? Dzięki wielkie za wbicie 6000 subskrypcji, już pewnie będzie około 6050, jak to będę wrzucał, czy coś takiego, ale dzięki. Na razie, cześć, do zobaczenia jutro o 6 rano.